Ile jesteśmy w stanie wyciągnąć gramów na wat? Nie ma tutaj prostej odpowiedzi, bo to wszystko zależy od tego, jaką mamy wydajną lampę. Większość lamp na rynku ma wydajność od dwa przecinek trzy do dwa przecinek siedem mikromola na joula, ale nowy Zeus, który pojawił się od Lumateca, ma już trzy przecinek jeden mikromola na joula. Jest to wartość, ile tej energii, ile fotonów wyjdzie z lampy i dotrze do naszych roślin. Od tego właśnie będzie zależało, jaką będziemy mieli wydajność. Jeżeli nasz L E D jest kiepskiej jakości i będziemy mieli wydajność na poziomie jeden przecinek pięć, jeden przecinek dziewięć mikromola na joula, wtedy nie będziemy, wtedy na pewno nasze wyniki będą dużo słabsze. Oczywiście nie sama moc lampy, ale także wasze doświadczenie, warunki klimatyczne, temperaturowe, wilgotnościowe, ilość dwutlenku węgla będzie miało duże znaczenie. Ale średnio przyjmując, w uprawach pod L E D-em mamy wydajność od jednego gdzieś do dwóch gramów na wat.